Witajcie, widzowie, w maratonie z gry Poppy Playtime. Ten maraton jest taką formą podziękowania dla was za to, że tak ciepło przyjęliście mnie na YouTube'a. W ciągu 8 miesięcy zebraliśmy ponad 2,5 tysiąca subskrybentów. Naprawdę nie spodziewałem się takich wyników. Jeśli pytacie, po co zrobiłem taki maraton, to jak już mówiłem, to taka nagroda dla was, bo jak pewnie wiecie, filmy to u mnie rzadkość, bo sam wszystko montuję, a że jestem leniwy, to jakoś tak wychodzi. Dobra, to na tyle, miłego oglądania. Witam wszystkich w pierwszym odcinku z pięciodniowego maratonu z gry Poppy Playtime. Dziś przejdziemy chapter pierwszy. Wiem, że już każdy to nagrał, ale ja jeszcze nie, więc trudno. No dobra, zaczynamy zaraz, co tutaj robi Ventus.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself.
You are about to see incredible doll ever.
Nie chce mi się oglądać tego gówna. No to jesteśmy w tej fabryce. Sprawdźmy najpierw, co jest tutaj. Dzień dobry, chciałbym kupić tę zabawkę. Nie mogę jej kupić, no to idę stąd. Typowy komputer na Podlasiu.
Kurwa!
Chuja widzę. O, jakaś kaseta, zobaczmy, co na niej jest. No więc mamy to coś, co nazywa się Grab Pack, tylko zastanawiam się, dlaczego nie mamy drugiej łapki. Ventus, skąd ty się tu wziąłeś?
Dobra, koniec żartów, idziemy dalej, ojojoj, coś nie pykło.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana?
No w końcu je otworzyłem. No więc mamy tu jakąś elektrownię z Czarnobyla. Jo kurde, jakie to było nagłe. Okej, zasilanie przywrócone, możemy stąd spadać. Czy mi się wydaje, czy tutaj stał niebieski komunista przed chwilą? Na pewno tam nie idziemy. Nie no, żarty sobie robię, no pewnie, że idziemy.
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi, kurwo, rodzinę prześladować!
A może jednak nie. Ta gra naprawdę chce, żebym się przestraszył, ale nie ze mną te numery. Spodziewałem się czegoś lepszego. Ja ci dam pisać ta jasne na ekranie. Co to jest? Chyba musimy znaleźć cztery takie kloce. Zaczynam się nudzić. No kurna, złap to. Dobra, wszystkie kloce zdobyte. Ej, widzicie, tam jest czerwona łapka. Szkoda tylko, że jestem ślepy i jej nie widzę. No to idziemy dalej.
Gdzie mnie tym razem wywaliło? Te maszyny to chyba z Bydgoszczy. Dobra, tu jest pierwszy pstryczek, sprawdźmy, gdzie jest drugi. O, tu jest. No nareszcie. Kurwa, głośniej się nie dało. Dobra, mamy zabawkę, która wygląda jak fagata.
Kurwa!
Kurna, on mnie goni.
Ha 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 ha. O nie, o nie, nie, nie. No i po nim. Nie. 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 Nie.
You opened my case.
No i to by było na tyle z chapteru 1, widzimy się jutro.